No to lecimy dalej z tym koksem, wyrywamy teraz gwoździe. Także rozłożyłem sobie tutaj ręczniczek i lecimy z tymi gwoźdźmi. No ciekawe, czy zgadniecie, jak dużo tych gwoździ jest. Tutaj wbrew pozorom z dwóch butów, czyli z pary, wcale tak dużo w tej garści nie wygląda. No ale uzbiera się, słuchajcie, uzbiera się. Ależ dzwonią. Także przechodzimy do ścięcia fałdów. Tutaj musimy ściąć wszystkie te fałdy ze skóry, które nam powstały, żeby później... O kurde, no widzicie, zawsze jeden gagatek się schowa. Skubańce są tak niewidoczne. No ale cóż, wychodzimy z draniem i mam tylko, słuchajcie, nadzieję, że nie uszkodził mi ostrza. No, uszkodził. I przechodzimy do formy na wypełnienie. Co prawda zwykle robię to ręcznie, ale dzisiaj postanowiłem, że przylepię taśmę, no i zrobię sobie taką foremkę. Także przyklejam taśmę, odrysuję, następnie przyklejam do papieru, wycinam już tym razem bardziej równo.